Narodowy Bank Polski podwyższa stopy procentowe. Dziś o piętnastej rozpoczęła się konferencja prezesa Adama Glapińskiego. Złotówka mocno zyskała na tej konferencji i wzmocniła się z cztery osiemdziesiąt osiem do cztery siedemdziesiąt pięć w stosunku do euro. Prezes Glapiński powiedział na konferencji między innymi o tym, powtórzył, że mamy cud gospodarczy oraz o tym, że my posiadamy swój gazoport, a Niemcy nie posiadają, że są tak uzależnione od Rosji. Ale nie obeszło się też bez żartów pana prezesa. Być może są one po to, aby po prostu rozśmieszyć nas wszystkich.
Wydajne, tanie i nieograniczone, dopóki słońce świeci, prawda? A nie zamieniło się w czerwonego karła i, i tak dalej. No i to, to będzie ten przełom, ale on jeszcze nie nastąpi, a wszyscy tak czekają, że zaraz, że zaraz. Czekają, że zaraz, że zaraz. No niestety samochody elektryczne, jak wiecie, no to też korzystają z energii elektrycznej wytwarzanej w elektrowniach jakichś, czego sobie nie wszyscy zdawali sprawę. Niemcy, ale Niemcy stać na to. Niemcy są bogatym, potężnym krajem, jednym z najbogatszych na świecie. Niemcy też stać na to, żeby odbudować armię, żeby wreszcie potencjał militarny Niemiec był na poziomie i jak ktoś uważał, że złoty trwale już będzie słaby. No, wystarczy mieć studia po pierwszym roku, wiadomo, że kurs złotego, kurs każdego pieniądza długofalowo, średniofalowo zależy od siły gospodarki, od siły konkurencyjnej, od bilansu handlowego i tak dalej, i tak dalej. Inflacja musi być w Polsce duszona, wzrost musi się utrzymać dobry. Każdy wzrost powyżej trzech procent to jest wzrost szybki. Ale najlepiej nasz wzrost odnosić do wzrostu na zachodzie. Natomiast do problemu Niemiec. No Niemcy z przyczyn ideologicznych no zabrnęły rzeczywiście w trudną sytuację. Niemcy nie mają ani jednego gazoportu, proszę Państwa. My mamy, a Niemcy nie mają. Jakoś tak jednostronnie postawili na to, że będą importować ten gaz z Rosji, że to będzie jakoś tak dobrze, że w ten sposób się ucywilizuje Rosję i w NATO, i jako partner dla krajów zachodnich, i w Unii Europejskiej, i wszędzie. Będziemy solidni, można na nas polegać. No Polska, proszę Państwa, ma silną gospodarkę, ma wykształconych ludzi. Potencjał demograficzny jest spory, a w tej chwili on u-, u-, ulegnie zwiększeniu. Proszę pamiętać, że napływ imigrantów ukraińskich, miejmy nadzieję, że stworzymy im takie warunki, że wielu z nich zostanie, szczególnie młodych, dzieci. To jest potencjalna wielka siła, ogromny zastrzyk. Przypominam jeszcze raz, jakiś jeden procent naszego wzrostu w ostatnich latach to jest z tytułu tej u-, ukraińskiej imigracji, która jest w Polsce.
Yy, osiemset tysięcy z nich chyba Z U S płaci w jakiejś formie. No więc to jest potężna siła. Jeśli jeszcze byśmy do tego milion dołożyli, stworzyli im dobre warunki, oni by chcieli tu mieszkać, by im się tu podobało, byłoby dobrze, mieliby pracę, to dostaniemy potężnego kopniaka do przodu. I jeszcze wejdziemy na wyższą ścieżkę wzrostu i bardziej stabilną. No bo rzeczywiście Polki nie chcą z jakichś powodów rodzić, no ale są wolne istoty i mogą robić co chcą. Zachęcamy jak możemy, ale pewnie i wyższe świadczenia na dziecko niewiele by tu pomogło, bo to jest kwestia no, jakaś taka kulturowa. Natomiast ta inflacja to bierzemy na siebie jako bank centralny i będziemy to dusić. Niezależnie od tego, że tam czasami może to negatywne skutki jakieś spowodować. I mamy tu jasno wytyczony plan na wszystko do dwudziestego czwartego roku. Jak coś się zmieni na korzyść, to od razu Państwu powiem. A nie dopuszczam tego, żeby się mogło zmienić na niekorzyść. Bo już dosyć źle jest, prawda? I jeszcze raz proszę wszystkich znajomych i w swoich artykułach pisać, no przeciwstawiać się jakiejś takiej panice w tych dużych miastach, no. Nieuzasadnionej. Jak ktoś sieje panikę, to niech wskaże, jakie, jakie źródło miało być jakiegoś zagrożenia, że taką panikę rozpowszechnia. To jak z tą pandemią, prawda, i te spory o to szczepienia, nieszczepienia, no to nieracjonalne przesłanki są normalne w dużych zgromadzeniach ludzi, w skupiskach, no ale teraz to naprawdę jakiś poziom taki osiągnęło. To jak my byśmy byli Ukrainą, no. A nie jesteśmy Ukrainą. My pomagamy Ukrainie. Jesteśmy całkowicie bezpieczni i militarnie, i państwowo, i ekonomicznie, i finansowo, i finansowo. Strasznie mnie zezłościł ten run ponowny na te bankomaty i do tych okienek po te wypłaty. A przecież przeżyliśmy to na początku pandemii. Się zdecydowałem, z premierem razem wtedy wystąpiłem, powiedziałem, że N B P ma nieprzebrane zasoby gotówki, proszę nie stać w kolejkach, każdy dostanie swoją gotówkę, którą chce wypłacić. Tak nastąpiło przecież, ludzie się jakoś uspokoili. Tylko była kwestia przewozu. No, wszyscy myśleli, że mamy za sobą takie działania. Banki komercyjne mają małe na przykład bankowozy, takie, takie busiki jakby tej wielkości. Nie mają takich jak my. I one nie były w stanie przewozić na czas tej gotówki. My udostępniliśmy im swoje. No ale tam dwadzieścia procent bankomatów trudno było zaopatrzyć na stałe w to. Abyśmy mogli tak ciągnąć i ciągnąć i ludzie by wypłacali. No. Na szczęście się opamiętali po jakichś pięciu dniach. Ale w wielkich miastach to stali najpierw do bankomatu czy do okienka, a potem szli do kantoru i wymieniali. No. Ręce opadają. Mam nadzieję, że jakichś absolwentów Szkoły Głównej Handlowej tam nie było wśród nich. Dziękuję Państwu, do widzenia.
Szanowni Państwo, dziękuję. Zapraszamy na kolejną konferencję za ty- miesiąc.
Pójdzie jaką drogą, jak to będzie, no to wszystko wymaga czasu. To nie jest, proszę Państwa, tak, że jakieś decyzje państwo podejmuje, przyjmuje ustawę i od razu y, jakieś uzbrojenie kupuje, które jest w ogóle na rynku.
Półka jest, prawda, jak to kiedyś Putin mówił, że mundury czy coś tam, no są sklepy, się wchodzi, się kupuje mundury i czołgi i transportery, no nie ma nic takiego. To są skomplikowane rozmowy międzypaństwowe. Jak to ostatecznie będzie? Ja rozumiem, że ta ustawa jakieś ramy tworzy, a co w tych ramach później będzie używane, no to w tej chwili nie wiadomo, ale te ramy są niewątpliwie potrzebne, bo do tej pory tego nie było. Ale najlepiej jak to by się dokonywało przez budżet po prostu kraju, a to nie byłoby liczone do deficytu i do długu. Jak, jak to będzie niemożliwe, no to będzie szukanie jakichś innych rozwiązań. No. Na razie rozmów na ten temat nie mieliśmy. Jest założony spadek tempa wzrostu, zresztą on jest nieunikniony, dlatego że po pandemii był normalne wybicie popandemiczne tempa wzrostu, no do, do tych siedmiu procent doszliśmy, to jest normalne, bo i popyt, ten odłożony wybuch i inne elementy, zaczęły się lepsze dostawy, no to wszystko, o czym mówiłem, ten przyspieszenie wzrostu, a potem jakieś unormowanie, czyli zejście do poziomu sprzed pandemii. To normalne by było. To jest jakby zjawisko, które z góry zakładaliśmy. Wpływ wojny i jak to na popyt wpłynie i ci imigranci. Trudno powiedzieć. Napływ emigrantów sam w sobie, mamy milion tam trzysta tysięcy, no nie wiadomo ilu z nich jest na polskiej ziemi, nie wiem, czy to jest tak łatwe do obliczania, to przekraczanie granic i tak dalej. Ale się zakłada, no jak wie, wie państwo, są szacunki bardzo różne. Ale imigranci obecni w naszym kraju to jest szalony wzrost popytu konsumpcyjnego, szalony wzrost. Bardzo duży wzrost. Tempo wzrostu nadal jest duże, a więc i płace rosną cały czas. To też jest normalny wzrost popytu, który przewidywaliśmy do tej pory. Spadek tempa wzrostu z siedmiu do czterech, a nawet do trzech i pół, no to nadal jest bardzo silny wzrost. To, to nie ma żadnych zjawisk niepokojących w cztero-trzy i pół procentowym wzroście. Oczywiście, gdyby się utrzymał jakiś taki nienormalnie szybki wzrost płac wtedy względem tego wzrostu, no to by jakieś było napięcie, ale u nas do tej pory zawsze było tak, że jak wzrost rósł, to rosło tempo wzrostu płac, jak wzrost spadał, to tempo wzrostu płac malało. Jakoś tak automatycznie mm, gospodarka, przedsiębiorcy yy, reagowali. Jeśli chodzi o wzrost, nie widzę tutaj jakichś problemów. No i wysiłek zbrojeniowy też nie spowolni wzrostu. To takie mnożnikowe efekty klasyczne keynesowskie wtedy też wystąpią, będzie rozbudowa polskich tych sił zbrojnych i tak dalej. No napływ środków zagranicznych trudno powiedzieć, jaki będzie. Jakiś tam będzie i Amerykanie zapowiadają ogromny i, i, i ten unijny, chociaż unijny to yy, nie wiem, bo tam cały czas jeszcze kombinują, jakby nam ograniczyć napływ środków, jakby nas ukarać, jednocześnie chcą jakieś środki pomocowe przysyłać, no to nie nadążam za tym, już przestałem czytać na ten temat. No ale tutaj nie ma nic, co by się na niekorzyść jakoś yy, kierowało przeciwko wzrostowi. Ten wzrost na pewno będzie solidny. No do dwudziestego czwartego roku, co możemy dokładnie mniej więcej, no, czasem sobie dokładnie mniej więcej, no ale w granicach pewnego prawdopodobieństwa przewidzieć, do dwudziestego czwartego roku włącznie silny wzrost gospodarczy na pewno jest zapewniony.
Czy na pewno jest zapewnione.
Pani redaktor.
Kredyt, kredyty, banki udzielając kredytu były zobowiązane przez K N F, żeby zdolność kredytową biorących kredyty badać i mówić im, że mogą stopy procentowe wzrosnąć w najbliższym czasie o dwa przecinek pięć chyba procent. Teraz przeszły tam na cztery, czy tam cztery i pół, czy trzy i pół, chyba na cztery i pół. No więc zakładam, że wszystkie te kredyty były udzielone w ten sposób, że zdolność kredytowa tych rodzin, które je brała, jest zabezpieczona. Oczywiście oni zostali bardzo silnie uderzeni, ale to było do przewidzenia, jak nie przy okazji tej wojny i nagłego wzrostu inflacji, to tak czy inaczej stopy jednak przecież zero przecinek jeden w Polsce, szybko rozwijającym się kraju, nie mogły istnieć długo. To takie stopy to mogą istnieć w strefie euro, gdzie właściwie no, gospodarka się już tak nie rozwija. Ale, ale w Polsce, w szybko rozwijającym się kraju zawsze inflacja jest wyższa niż w krajach tych, które się wolniej rozwijają i stopy procentowe w związku z tym też są wyższe. Także nie wiem, jak to wygląda. No, na razie informacje K N F-u są uspokajające.
To wszystko w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia. Cześć!